Siemano, aktorzyna.
Zmierzasz do mnie?
No.
Uuu.
Zobaczymy, jak odegrasz rolę jako pierwsze.
Ja? Nie będę nikogo grała, będę sobą. Nie wiem, czy jesteś na to gotowy.
To jeszcze nie siedziała.
Znowu w tej kiepskiej restauracji.
To jeszcze nie siedziała, ale byłaś tylko przeze mnie obsługiwana, nie byłaś ze mną na randce.
<laughs> Racja, racja. No, faktycznie.
To co, striptease?
Nie masz niewiele
No właśnie.
Jedziemy. Jedziemy na Szczecin.
Mhm. Siema.
Siema.
Czekamy na sygnał, losujemy zadanie, wykonujemy, tak?
Wykonujemy. To może korzystając z okazji zadam ci kilka pytań pobocznych.
Dawaj.
Podobam ci się?
Kurczę, tak. Nie do końca. Jesteś w moim typie.
Aha, okej. Moje oczekiwania są takie, żeby poznać troszkę lepiej Filona i Dawida, bo z nimi chyba miałam najmniejszą styczność. Widziałbyś się ze mną w parze?
Proszę, inny zestaw pytań. No ciężkie pytania zadajesz.
O, jakie dzwoneczki.
Powiedz mi pikantny komplement. Jesteś ostra jak papryczka chili.
O, pikantne w cholerę.
Dobra, jesteś całkiem sexy.
Kiedy jest ten pikantny komplement?
No.
To nie tak się robi.
Jak?
Ja ci pokażę. Pikantny komplement?
Dobra, to był pikantny komplement.
Obserwując cię i widząc, w jak świetnej kondycji jesteś, myślę, że mogłabym przeżyć jedno z lepszych cardio w swoim życiu.
Widziałam, że ostro ruszasz się na parkiecie, ostro ruszasz bioderkami na parkiecie. Ciekawe, czy tylko tam.
Brawo.
Ty masz fajną dzikość w oczach.
Tak? O.
Robiłbym motorówkę w twych pośladkach.
Motorówkę?
Nie wiem, czy to będzie pikantne, czy nie, zależy jak kto to odbiera, ale też nie będę owijał w bawełnę. Masz seksowne kształty, jesteś taką typową, że tak powiem, kobietą kształtną. Nie lubię wychudzonych dziewczyn i tak dalej i to jest chyba takie najszczersze. Nie będę tutaj wchodził nic chamskiego. No i masz ładny uśmiech.
<laughs>